Coś niesamowitego, będę dawał wykład w szkole. Jak sobie o tym pomyślę, mega się cieszę. Dawać wykłady w szkole, inspirować młodych, nie lada wyzwanie. Sam byłem młody, pamiętam, jak przychodzili panowie strażacy i mnie zanudzali. Ale ja będę opowiadał, jak skakałem na Mauritiusie z wodospadów, także <laughs> tak myślę, nudno nie będzie. Także zobaczymy, jak młodzież zareaguje. Jezu, ile ludzi. Zaraz wchodzimy, stresik.
Przede wszystkim pragnę podziękować pani Annie Antoni, bez której to spotkanie nie miałoby w ogóle miejsca.
200 osób na sali. Wszyscy siedzą tak. Zobaczymy, że uda się nam ich rozruszyć. Już zaprosił mnie?
Nie wiem, chyba, może.
Zaprosił mnie czy nie?
Zaraziłem was tym bakcylem. Postaram się pokrótce streścić, kim tak naprawdę jest pan Dawid Piątkowski. I z wielką radością i przyjemnością pragnę powitać pana Dawida Piątkowskiego.
No, brawo za odwagę. Witam was, kochani, bardzo dziękuję za zapowiedź. Śmiesznie się tego słucha tam z tyłu. <laughs> Ale wyszedłem, jak Haj to powiedział, jak truskaweczka na torcie. Kochani, jestem tutaj, bo jak tak w ogóle by mi się marzyło to, żeby będąc w waszym wieku, mieć takiego młodego chłopaka jak ja przed sobą, żeby wam powiedział, jak ogarnąć sobie fajne życie. Po szkoleniu niezłe wyzwanie energetyczne, ale się udało. Nie każdy podpięty do prądu, ale tak to jest, jak jesteśmy w szkółkach i mamy grupę ludzi, która część przyszła specjalnie dla mnie, część w ogóle nie miała pojęcia, kim jestem. W takich sytuacjach jest bardzo ciekawe mówić do tych wszystkich osób, bo musisz naprawdę mocno uderzyć w nich, żeby w ogóle zaczęli słuchać, tym bardziej w szkołach. Także myślę, że fajnie wyszło. Wierzę, że przynajmniej z połowa została fajnie zaszczepiona. A teraz, kochani, Warszawa z Milanówka. Zaczynamy teraz wersję night session. Za niedługo się zbliża wieczór. Czas z Kevinkiem zjeść coś pysznego. No a potem robimy szkolenie, dwa epickie szkolenia. Wyższy poziom świadomości o energetyce, o tym, jak w niesamowicie prosty sposób można kontrolować swoje emocje oraz od zera do milionera, czyli jak ogarnąłem wszystkie swoje marzenia, jakim cudem znalazłem na to wszystko środki, by móc tworzyć, by móc robić.
Dzień dobry. Sala numer 1. Warszawka, jesteśmy na miejscu, także zaraz zaczynamy szkolenie. Tylko najpierw sobie stół poukładamy, bo <laughs> tak mi żonka załatwiła. Na bank trafią. Kochani, niesamowity dzień, masa inspiracji. Powiem wam, że to jest coś wspaniałego, żeby robić na co dzień to, co się kocha. Wdzięczność ludzi, to jak możemy dać drugiej osobie coś, co sprawia, że wznosi ich na wyżyny z ich możliwości, co otwiera im pewne klapki. Cieszę się, że jestem w tym miejscu, w którym się znalazłem dzisiaj. Zawdzięczam to moim mentorom, zawdzięczam to świętej pamięci doktorowi Jerzemu Wielkoszyńskiemu. Zawdzięczam to tak samo wszystkim ludziom, którzy się dzielili wiedzą, jak Eckhart Tolle, Alan Watts. Tych ludzi jest bardzo dużo, jestem im niesamowicie za to wdzięczny i ten odcinek dedykuję właśnie tym osobistościom. Dziękuję, kochani. Czas się już położyć, także szukamy noclegu w Warszawce. Kładziemy się słodko spać. O, po 6 godzinach snu jedziemy na turniej vipowski. Zostaliśmy zaproszeni na memoriał dziadka od sióstr Radwańskich. Także podbijamy trochę żółtą filcową piłeczką. Przygotowywaliśmy się z Kewinem do tego turnieju mentalnie długo. <laughs> Na korcie byliśmy raz. <laughs> Kevin po pół godzinie powiedział: już. <laughs> Wystarczy. No, kochani, jeden z fajniejszych klubów w Polsce. Nie jest może, znaczy w planach jest budowa hali tenisowej, w ogóle jakiegoś stadionu tutaj wielkiego na 3000 osób dla tenisistów. Także rewelacja. Zobaczcie, jak to na środek wygląda. No co mogę wam powiedzieć? Fenomenalna gra. Generalnie z Kevinem wznieśliśmy się na szczyty naszych możliwości. Tak dobrze to jeszcze chyba nigdy w całym moim życiu nie grałem. Liczy się predyspozycja, prawda? Kogo to obchodzi, że 20 lat graliśmy zawodowo? No, amatorzy grali rok, dwa niektórzy, ale <laughs> kogo to interesuje? I teraz ja to stoimy w korku. Ja bym to uczcił, Kevin, napiłbym się dobrego szampana.
Bardzo proszę.
Oczywiście bezalkoholowego. Wasze zdrowie.
Tak smakuje zwycięstwo tylko. <laughs> A tak serio to makabra. <laughs> Jeden mecz o mało nie przegraliśmy. Ostatni raz, Kevin, gramy turniej amatorski. Boże, <laughs> widzisz i nie grzmisz.